Kochani, odwaga nie zmienia tylko ciebie, ale też zmienia ludzi wokół ciebie. Kilka myśli chciałabym przekazać jeszcze Kościołowi. Odwaga nie zmienia tylko ciebie, ale też ludzi wokół ciebie. I w Biblii jest na to mnóstwo przykładów, że kiedy ty jesteś odważny, to też kiedy postępujesz odważnie, odwaga łączy się z działaniem. Odwaga to wcale nie oznacza, że brakuje lęku, że nie mam strachu, tylko odwaga to znaczy, że właśnie pomimo strachu i lęku robię rzeczy. Zapewne wiecie, o czym mówię. Doświadczacie tego na studiach, w szkole, w pracy, w domu, w różnych okolicznościach. Że chciałoby się wycofać, zrezygnować, ale jest coś, co jest silniejsze i mówi: zrób to. Just do it. Dzisiaj mi się Filipa podobała. Podoba mi się twoja koszulka. Just do it. Po prostu zrób to. I to jest odwaga. To jest odwaga. Że jeżeli wiesz, że to posłuży ku dobremu dla ciebie i też ku dobremu dla innych ludzi, zrób to. Nie bądź egoistą. Nie zostawiaj tego dla siebie. Po prostu nie zostawiaj tego dla siebie. Zrób to. Oczywiście możemy tu mówić o różnych dziedzinach, to nie jest tak ważne, ale wy wiecie, o co chodzi, o te ogólne rzeczy. Dzisiaj tylko tak ogólnie. Pomyśl sobie, jeżeli boisz się przed jakąś jesteś decyzją, przed jakąś trudną sytuacją, pomyśl sobie, jakie będziesz miał korzyści z tego, kiedy to zrobisz. Może to ci pomoże. Tak praktycznie trochę chcę was wprowadzić i pokazać, że to może też pomóc. Jeżeli jesteś przed jakąś decyzją, też o czym tutaj pastor mówił, to też pomyśl sobie, że jakie będę miał z tego korzyści. Chociaż się dzisiaj boję to zrobić, dzisiaj mam lęk, dzisiaj mam obawy, dzisiaj nie wiem, jak to wyjdzie, ale chcę cię zachęcić do tego. Pomyśl o korzyściach, to da tobie siłę do tego, żeby zrobić kolejny krok, żeby się odważyć. Bo my potrzebujemy się odważyć. Ja myślę, że dzisiaj jako Kościół w okolicznościach, w których żyjemy, potrzebujemy ogromnie zachęty, odwagi i potrzebujemy siebie nawzajem, aby się zachęcać do odwagi. Odważ się być odważnym. Wiecie, możemy tak czekać na okoliczności, ale Bóg wierzy, że Bóg jest cały czas taki ekspansywny. On jest cały czas do przodu. On cały czas jest w działaniu. U niego jest ciągle dynamika. On ciągle się porusza. On ciągle idzie. On ciągle jest w drodze. Widzicie Jezusa, który chodzi cały czas, przemieszcza się z miejsca na miejsce, jest przy studni, jest tam gdzieś w świątyni. On jest przy tym, który nie widzi. On jest przy tym, który ma uschłą rękę. On jest przy tym, który jest sparaliżowany. Nagle widzimy dynamikę samego Chrystusa, który jest tego przykładem, że On jest w różnych miejscach. On jest zawsze tam, gdzie jest człowiek, który pragnie, który szuka, który woła, który ma potrzebę i rozumie, że sam sobie nie poradzi, ale z Nim, że Bóg może mu pomóc, że z Bogiem może przejść. I wierzę, że dzisiaj jest tak samo. Bóg dzisiaj patrzy na twoje życie. On jest ciągle w działaniu dla twojego dobra. I potrzebujemy też o tym myśleć. To daje nam dużo odwagi. Strach nie jest dobrym doradcą. Lęk absolutnie. Absolutnie. My żyjemy w takiej kulturze mentalności braku. Pamiętacie Kargula, Pawlak i Kargul? To jest tak, no podejdź tu do płota i płacz jak ja płaczę. Czyli to jest właśnie kultura mentalności braku. To jeszcze jest taki przykład, że jak ja ci dam, to ja nie będę mieć. Jak ty mi to zabierzesz, to ja nie będę mieć. To jest nasza kultura, w której my jesteśmy wychowani. Ale to nie ma nic wspólnego z kulturą Bożego Królestwa. Boże Królestwo to jest ciągle daje, to jest hojność, bo czyni to, że mamy wolne serce od chciwości, od zazdrości, od opinii innych ludzi. I myślę, że ten stan, kiedy my jako dzieci Boże osiągamy ten stan z pomocą Ducha Świętego, to jesteśmy zdolni do rzeczy niemożliwych. Jesteśmy zdolni do rzeczy wielkich. Jesteśmy zdolni w Bogu do zrobienia wielkich rzeczy dla ludzi, którzy dzisiaj żyją wokół nas. Może chorują na raka, może sytuację mają beznadziejną w życiu. Wiecie, że to, czego ci ludzie potrzebują, to ciebie i mnie jako Kościoła, który jest zanurzony w obecności Ducha Świętego i w odwadze i rozumie tożsamość, o czym Radek głosił, tożsamość dziecka Bożego, kim jestem, jaki noszę autorytet nad sobą i jakie mam namaszczenie. Dzisiaj ludzie wokół nas właśnie potrzebują ciebie i mnie w takim wydaniu, w wydaniu Jezusa. Nie takiej narzekającej Oksany, która ciągle mówi, nie uda się, taki maruda ze Smerfów. Taki, nie uda się, nie uda się, nie dam rady, nie uda się, ten maruda jest fajny. Ale marudzi cały czas, aż w pewnym momencie fajny, a później denerwuje tak normalnie, nie uda się. Narzeka i narzeka.
To absolutnie nie ma nic wspólnego z odwagą. I ja dzisiaj chcę, Kościele, cię zachęcić do tego, abyś był, abyś była odważna. Strach, ktoś ostatnio wczoraj powiedział, słuchałam, bardzo mi się to podobało, strach jest gorszy niż koronawirus. Wiecie o tym? Strach jest gorszy niż koronawirus, bo koronawirus w 80% jest okej, bezobjawowo się objawia i też duża jest wyleczalność. Strach jest naprawdę gorszy niż koronawirus, dlatego że strach jest nieuleczalny, a wirus jest uleczalny. Jeśli pozwolimy, żeby duchowy strach i lęk przygwoździł nas do ziemi i nas sparaliżował, to nie będziemy w stanie zrobić nic, do czego Bóg nas powołał. Nawet nie będziemy w stanie rozpoznać, jakie jest powołanie nad naszym życiem, a jeszcze zrobić to już zupełnie nie ma mowy. Dlatego grzech jest tak jak epidemia. Strach, on z jednej strony z tej fizjologicznej, fizycznej jest nam potrzebny, bo nam często ratuje życie. Jak dzik wychodzi w lesie, to od razu reakcja atakuj albo uciekaj, zazwyczaj uciekaj. Czyli to nam ratuje życie, to wcale nie jest nic złego, ale ja mówię o podłożu duchowym strachu. O podłożu duchowym strachu, który absolutnie nie jest z Boga. I o tym zaraz powiem. Strach jest gorszy niż koronawirus, bo ma niszczycielską moc. Dlatego nie dajcie się zarazić tym. Oczywiście koronawirusem też. Myjcie ręce, noście maseczki, trzymajcie dystans. Też bądźmy odpowiedzialni, ale też pamiętajmy, żeby się nie dać sparaliżować strachem. Drugi list do Tymoteusza to jest bomba. Pierwszy rozdział 7. Boże Słowo mówi, Biblia mówi do ciebie tak. Bóg bowiem nie dał tobie ducha lęku, lecz mocy, miłości i tam jest użyte słowo miłość agape. Tam jest użyte słowo miłość bezwarunkową. Ale się ucieszyłam, jak to przeczytałam w tłumaczeniu greckim. Miłość agape to jest taka miłość, która mówi kocham cię i kropka, i decyt. Nie ma nic więcej. Nie kocham cię, ponieważ jesteś piękna, albo nie kocham cię, bo masz dużo pieniędzy, tylko po prostu to jest miłość bezwarunkowa. Kocham cię i kropka. I teraz Bóg nie dał nam ducha lęku, lecz mocy właśnie takiej miłości bezwarunkowej i zdrowego umysłu, trzeźwego myślenia. Inne tłumaczenie mówi zdrowego umysłu. Także Bóg chce też, aby nasze myśli były zdrowe. To też jest na inny temat. Bogu nie ma strachu, absolutnie. Tam jest miłość, a kiedy kogoś kochasz, to się go nie boisz. Ufasz. Kiedy ja coś nabroję i przyjdę do męża, no to kocham go i nie potrafię długo przed nim trzymać. Tam czasami nabroję.
I nie potrafię, patrzę mu w oczy i mi to wierci. No nie potrafię. Dlaczego? Bo go kocham, bo mu ufam. A czego się boję? No opinii, co pomyśli o mnie. A co jest ważniejsze? Jego opinia na mój temat, czy to, że go okłamuję i trzymam tajemnicę? Nie, nie. Ja chcę się lepiej z tym poczuć i zaczynam mu mówić. No nie potrafię trzymać przed tobą tajemnicy, powiem ci. I tak samo jest w relacji z Bogiem. Kiedy kochasz, kiedy jest miłość, to wtedy też nawet jeśli to są trudne rzeczy, to jesteś gotowy powiedzieć Mu, przyjść do Niego z tym, bo wiesz, że On cię przytuli, że On ci przebaczy. Że ten grzech, który masz, czy sytuacja, w której jesteś, nie przeraża go. Wiesz, że Boga nie możesz zaskoczyć niczym w swoim życiu? Absolutnie. Niczym go nie zaskoczysz. Nawet jeśli myślisz, o, to też go nie zaskoczyłeś. Przecież on o tym wie. Przecież on wie wszystko. I on cały czas mówi to samo. Kocham cię, kocham cię, przyjdź do mnie. Ja rozwiążę twoją sytuację. Właśnie po to jestem, czekam na ciebie, żeby przyjść i ci przebaczyć, przyjść i cię przytulić, przyjść i być z tobą w tym trudnym momencie. Więc człowiek Boży kieruje się wiarą, a nie strachem. Wiara otwiera Bogu drzwi, a strach otwiera diabłu drzwi. Dlatego łączę też odwagę z wiarą, bo jednak te dwie rzeczy należy też ze sobą zestawić. Kiedy masz odwagę, to też masz wiarę. Jeśli masz wiarę, to masz też odwagę. I wiara i odwaga otwiera drzwi Bogu, a strach i lęk otwiera diabłu drzwi do naszych myśli, do naszego serca. To jest bardzo ważne, Kościele. Amen? To jest dobre. To jest dobre, Oksana, co mówisz. A, dziękuję. Odwaga i wiara to mięśnie, które możesz trenować. Teraz jest sporo kulturystów na sali. Chcę ci powiedzieć, że nazwij sobie jak chcesz. Wiara może być bicepsem, odwaga może być tricepsem albo kapturkiem, cokolwiek. Ale to są mięśnie, które można trenować. Nie rodzimy się z tym. Potrzebujemy cały czas to praktykować. I ja zachęcam was, żebyście praktykowali to w codziennym życiu, ale i też w kościele. Szczególnie kiedy tu przychodzimy, żeby tu była eksplozja wiary, eksplozja entuzjazmu, eksplozja pasji, eksplozja miłości, eksplozja zaufania, eksplozja uwielbienia, eksplozja, eksplozja, eksplozja. Niech to wszystko płonie. My to później pogasimy. Już straż pożarną mieliśmy wczoraj na terenie. No właśnie. W Warszawie już wiedzieli, że u nas jest straż pożarna. Kamila pisze, a co tam u was straż pożarna w kościele? Ja mówię, skąd ty wiesz w Warszawie? A ptaszki nam doniosły. Wszystko wiedzą. I mi zdjęcia wysyła, wiecie? Z Warszawy mi zdjęcia wysyła tu straży pożarnej, która nam właśnie ściągała, miała ściągnąć nam osy, które nas zrobiły w konia, bo sobie odleciały. I dźwig i cała straż pożarna przyjechali na darmo i się pastor tłumaczył później i Marek. Także to jest bardzo fajna sprawa. My sobie zagasimy, ale niech to wszystko tu płonie. Odważ się być odważnym.
Jacek Walkiewicz, jeden z takich fajnych naszych ludzi, z których słuchamy, powiedział coś takiego, że kiedyś bałem się i nie robiłem. I dzisiaj już jako dorosły człowiek mówi, dzisiaj nadal się boję, ale robię. I do tego chcę ciebie zachęcić, żebyśmy razem, siebie też, żebyśmy nawet jak się boimy, żebyśmy rzeczy robili, pytali się Boga, czy one są właściwe i robili z odwagą i z wiarą, że one nam posłużą ku dobremu. Brené Brown, pewna badaczka wstydu i odwagi, to jest ciekawe, mnie to zaciekawiło i wam przeczytam ten tytuł, powiedziała tak. Zamiast siedzieć z boku, krytykować i udzielać rad, musimy odważyć się wyjść do ludzi i pozwolić się zobaczyć. To jest niesamowite, że możemy wybrać dwie postawy. Albo siedzieć, krytykować i mówić ciągle jak ta maruda i nic mi się nie uda, nawet się schrymowało. Albo po prostu możemy wyjść do ludzi i pozwolić im się zobaczyć, czytać, rozmawiać, nawet narazić się na to, że ktoś może mnie zranić, nawet narazić się na to, że może ktoś mi coś powiedzieć, ale kiedy kochasz, to się nie dasz urazić. Czyli cały czas tożsamość dziecka Bożego to jest miejsce zwycięstwa, nawet kiedy ktoś ci coś powie. Tożsamość dziecka Bożego, syna i córki, to jest miejsce, w którym patrzysz komuś w oczy z miłością i mimo, że twoje emocje trudno teraz im jest z tym, ale ty dalej kochasz, bo bardziej ci zależy na tym, żeby być podobnym do Jezusa, niż przejąć się krytyką, która może zachęcić cię do tego, żeby coś zmienić w sobie. Czasami konstruktywna krytyka jest wskazana. A czasami, jeżeli to jest ocena, to w tym momencie sobie też z tym poradzisz. Wiecie, Jezus był cały czas przyłapywany na różnych rzeczach. I znowu patrzysz na Jezusa i patrzysz, a do Niego mówi tak, a jesteś synem Belzebuba, a jaką mocą to czynisz? A to chyba demona masz. A ty jesteś synem Marii i Józefa, to jakim ty syn Boży? On cały czas podlegał bombardowaniu ludzi, krytyce, opinii innych, ale on się nie poddał, bo on wiedział, kim jest. On wiedział, po co przyszedł. On wiedział, jaki jest cel jego przyjścia. On widział ciebie i mnie, kiedy umierał na krzyżu. I odniósł zwycięstwo dla ciebie i dla mnie, abyśmy mieli otwartą drogę do wieczności, ale też błogosławionego życia tu na ziemi. Ktoś kiedyś powiedział bardzo mądre słowa, że my musimy nauczyć się też żyć tu na ziemi, aby wiedzieć później, jak żyć w niebie, bo często ludzie nas dawniej byliśmy przygotowywani do życia w niebie, a nie potrafiliśmy żyć na ziemi. I często było dużo frustracji, napięć, złości, poróżnień. Nie dajmy się poróżnić. Kochani, poróżnienie nawet w obecnym dzisiejszym czasie Zawsze dążmy do jedności. Nawet jeśli mamy różne opinie, mamy różnych kandydatów, mamy różne poglądy. Słuchajcie, najważniejszy jest Jezus. On jest Panem. On jest Panem naszego kraju, On jest Panem naszego życia, On jest Panem Kościoła i niech On będzie tym, kto nas łączy. Nie dajmy się poróżnić żadnymi poglądami. My nie mamy żyć rzeczami, które nas bezpośrednio nie dotyczą. My mamy się o nim modlić, mieć wpływ na ludzi, którzy żyją wokół nas i tak zmienimy Polskę. Halleluja. A nie w poglądach, w teorii rzucanie gdzieś sobie jakichś rzeczy i uprzedzeń, tworzenie uprzedzeń. Nie dajmy się poróżnić. W Kościele Jezus jest tym, który zawsze łączy. W Przypowieści Salomona 28:1, bardzo ciekawy werset. Bezbożny ucieka, chociaż go nikt nie goni. Lecz sprawiedliwy jest nieustraszony jak młody lew. <laughs> Ania mówiła ostatnio, kiedy mówiła o tym, czym jest dla nas Słowo Boże, mówiłaś, Aniu, o tym, że w nas jest lew z pokolenia Judy. To jest ten lew, ten młody lew, ten Chrystus, który ciągle czyni, że jesteś świeży, który ciągle czyni, że jesteś aktywny, który ciągle czyni, że chce ci się żyć, że chce ci się dać, że chce ci się zrobić, że kiedy myślisz o Nim, a nie koncentrujesz się na sobie, to zmienia się perspektywa w ogóle życia. Że masz pasję, bo On patrzy na ciebie, bo On jest dumny z ciebie, bo On widzi ciebie, ile to cię kosztowało i ty odniosłeś z Nim zwycięstwo i On razem z tobą triumfuje. To jest niesamowite, że możemy patrzeć na siebie Jego oczami i to daje nam siłę, amen? To daje nam życie. To jest niesamowite. A więc w tobie jest ten młody lew. Powiedz do swojego sąsiada, jestem jak młody lew. Albo jestem jak młoda lwica, bo Jezus jest we mnie. Niesamowite. Nie bójcie się to mówić, bo tak jest. A jeśli nie, to zrób wszystko, żeby tak się stało. I teraz <clears throat> ważne rzeczy, takie trzy. Odważ się być odważnym. Przede wszystkim pomyśl sobie, czy wiesz, kim jesteś. Tożsamość, o czym mówił też Radek, do kogo należysz. Druga rzecz, w jakim celu zmierzasz. Żeby być odważnym, trzeba poznać też cel, w jakim celu zmierzasz. Jeśli tak nie wiesz dokąd i tak nawigacja cię od pola do pola, musisz znać cel. Jaki jest cel? Dlaczego chcesz to zrobić? Dlaczego chcesz się odważyć? To jest bardzo istotne. I trzecia ważna rzecz to jest, kogo naśladujesz. Kogo naśladujesz w swoim życiu? Kogo słuchasz? Jakiego głosu słuchasz? Kto jest dla ciebie ważny? Ktoś powiedział też, pewien pastor powiedział, że pokaż mi ludzi, którzy siedzą z tobą przy stole, a ja powiem ci, jak będzie wyglądała twoja przyszłość. To jest bardzo mądre.
Czyli ludźmi, którymi się otaczamy, oni mają wpływ na nasze życie. I później tak wygląda nasze życie. Jeśli to są toksyczne osoby, to choćbyś chciał czy chciała ruszyć z miejsca, będzie ci bardzo trudno. Bo siła demoniczna, siła toksyczna jest mocna. Dlatego, że działa na naszą skażoną naturę i łatwiej się jest wycofać, niż być odważnym. Ale kiedy przebywasz wśród ludzi, którzy cię inspirują, którzy mówią dasz radę, którzy mówią Bóg jest z tobą, którzy mówią jesteś wyjątkowa, jesteś naprawdę, bardzo lubię w tobie Jezusa, widzę Go w tobie. Świetnego masz tego Jezusa, po prostu patrzę na ciebie, oczy ci błyszczą, uśmiechasz się. Po prostu brakowało mi dzisiaj, tyle mi dałaś dzisiaj, dziękuję ci, ten Jezus w tobie jest taki super, taki cool. No, kochany jest, wspaniały jest. To w tym momencie chcesz się żyć i tacy ludzie poprowadzą cię dalej. Będziesz się inspirować nimi, ale później ty staniesz się inspiracją dla innych. Więc bardzo ważne jest. I list do Efezjan, 3 rozdział, 12 werset. Boże Słowo mówi tak, że w Nim, w Jezusie mamy odwagę oraz oparty na zaufaniu dostęp do Boga. Mamy odwagę w Jezusie. To jest kolejne słowo. Bóg daje ci odwagę. On sprawia, że jesteś odważny. I teraz, drogi Kościele, jeżeli mogę prosić do klawiszy. Drogi Kościele, powstajmy. Pomyśl sobie, gdybyś ty był odważny, jak wyglądałoby dzisiaj twoje życie? Wyobrażasz sobie, możesz sobie wyobrazić, gdybyś ty dzisiaj okazał się odwagą w swojej rodzinie, w swoim życiu, może do podjęcia jakiejś decyzji. Halleluja, tak cudownie, jak możemy mieć taki czas z Duchem Świętym i zadawać sobie pytania, które w Kościele możemy sobie je zadać i w życiu to praktykować. Pomyśl sobie, jak kiedy byłbyś odważny, jak wyglądałoby dzisiaj twoje życie? Jak wyglądałaby twoja rodzina? Jak by wyglądałby Kościół? Wyobrażacie sobie, jaki zamysł Boga jest dla nas, kiedy On powołuje nas do odwagi i jakie On ma marzenia wielkie o nas? Jakie On ma wielkie marzenia o tobie? Bo kiedy masz odwagę w Nim, to nie ma rzeczy niemożliwej. Kiedy masz odwagę w Nim, to twoje życie się zmienia. Kiedy masz odwagę w Nim, to twoje serce się zmienia. Bo nie boisz się zadać trudnych pytań. Kiedy masz odwagę w Nim, zmienia się cała rzeczywistość. I wyobraź sobie, jak Bóg dzisiaj widzi Kościół triumfujący, zwycięski, odważny. I co ten Kościół może zrobić dla naszego kraju? Ja cię nie mogę. Petarda.
Jak wielu ludzi przemienionych, jak wiele rodzin przemienionych, wielu ludzi uzależnionych, wolnych. Potrzebujemy tego więcej. Amen. Potrzebujemy więcej doświadczać Jego obecności, Jego wolności, ale też we własnym życiu. I teraz wyobraź sobie, że list do Filipian 4:13 mówi do ciebie tak. I chciałabym, żebyśmy to sobie powiedzieli na zaraz, kiedy będziemy kończyć. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Jezusie Chrystusie. Halleluja. Jeszcze raz. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Jezusie Chrystusie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Jezusie Chrystusie. Wszystko możesz w Nim. Wszystko możesz w Nim. I chcę zachęcić cię do pierwszej modlitwy. Jeżeli trudno ci jest dzisiaj powiedzieć wszystko mogę w Jezusie, bo Go nie znam, to pomódl się taką modlitwą. Panie Jezu, ja oddaję Ci moje serce, moje życie i zapraszam Cię, abyś był moim Panem, moim Zbawicielem. Przebacz mi wszystkie moje grzechy, abym był wolny, abym była wolna, abym mogła poznawać Ciebie, mógł poznawać Ciebie jeszcze bardziej. I przyjmuję Twojego Ducha Świętego, który mnie uzdolni do tego, aby żyć zwycięskim życiem. Amen. A jeżeli jesteś tutaj wierzącą osobą i coś po drodze zgubiłaś, coś zgubiłeś, to słowo wszystko możesz tym, który cię umacnia, to chcę cię dzisiaj zachęcić, że wszystko Bóg ci przywróci. Wszystko to Bóg cię uzdolni. Wszystko to Bóg ci da siłę. Wszystko to Bóg da ci pomoc. Bo On cię bardzo kocha. I możesz pomodlić się taką modlitwą. Panie Jezu, jest mi trudno dzisiaj, że nie słyszę Twojego głosu, że sam nie wiem, na jakiej drodze jestem. A dzisiaj chcę zaufać Tobie w tej miłości, w której nie ma lęku i strachu i powiedzieć Ci, oto jestem, poślij mnie. Oto jestem, mów do mnie. Oto jestem, mów do mnie o mojej przyszłości. Przynieś spokój dla mojego serca. Przebacz mi, jeżeli gdzieś jestem dalej od Ciebie. Pozwól mi przytulić się dzisiaj do Ciebie. I Duchu Święty, pomóż mi zobaczyć Jezusa takim, jakim On jest. Abym mogła, abym mógł stawać się do Niego podobnym, podobną. O to Cię proszę w imieniu Jezusa.